Witajcie! Na dzisiaj przygotowałam dla Was, wyszukałam dla Was taki malutki, bardzo łatwy ażurek, słuchajcie, który naprawdę bardzo łatwo się dzierga. Powiedziałabym nawet, że znowu dla początkujących. Tak wygląda jego prawa strona, tak wygląda lewa strona. Wzór możecie wykorzystać na wszystkie Wasze projekty. Ja z Wami będę dziergała ten przykład na dwóch drutach, to znaczy w rzędach. Ten szkic to możecie sobie na początku tego wideo przerysować i już Wam tłumaczę, co jest co. Liczba oczek jest podzielna przez 6, a więc to, co jest tutaj w tym czerwonym kwadraciku, to jest raport. A więc nabieracie liczbę oczek podzielną przez 6 plus 3 oczka dla symetrii, plus 2 oczka brzegowe, które tutaj nie są znowu zaznaczone. Na wysokość mamy 4 rzędy. Jeżeli dziergacie w okrążeniach, to macie liczbę oczek podzielną przez 6. To jest tylko to, co jest w tym czerwonym kwadraciku. Nie macie tych oczek dla symetrii, jak również nie macie oczek brzegowych. A więc narzucacie na przykład 12 czy 18 oczek i przerabiacie stale w kółko tylko to. Na wysokość mamy oczywiście również 4 okrążenia. Tu mamy prawe oczka, to są lewe oczka. Narzuty i 3 oczka razem ze środkowym na wierzchu. Chcemy, żeby ta linia tutaj była prościutka, a więc odwracamy te oczka, zaraz Wam to pokażę, jak ja to robię, i przerabiamy w ten sposób, żeby to środkowe z tych trzech oczek leżało na wierzchu i wtedy powstaje Wam ta prosta linia. I to wszystko. Ja z Wami przerobię dzisiaj 2 raporty na szerokość i jeden raport na wysokość w rzędach. Jeżeli Wam się znowu spodoba moje wideo, to będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli nie zapomnicie postawić lajka, bo to mi bardzo pomaga w rozbudowie mojego kanału. No i możemy zaczynać.
Rząd pierwszy. Oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam, przenoszę je po prostu z lewego na prawy drut. Następnie wszystkie oczka przerabiamy na prawo. A więc tutaj w tym pierwszym rzędzie wszystkie oczka są prawe. Ostatnie i całkiem ostatnie jest oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracam robótkę. Jesteśmy w drugim rzędzie i w drugim rzędzie przerabiamy wszystkie oczka na lewo. W okrążeniach oczywiście przerabiacie te wszystkie oczka w okrążeniu drugim na prawo. <clears throat> To jest teraz drugi rząd. Tak przerabiacie do końca. I ostatnie oczko oczywiście również na lewo, to jest oczko brzegowe. Na lewo. Gotowe. Odwracamy naszą robótkę i jesteśmy teraz w trzecim rzędzie, gdzie robimy narzuty i gdzie będziemy robiły te trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu. A więc pierwsze oczko zdejmujemy, nie przerabiamy, to jest oczko brzegowe. Następnie mamy trzy oczka, które przerabiamy na prawo. Robimy jeden narzut. Widzicie? Jeden narzut. I teraz kolejne trzy oczka, które są na naszym lewym drucie, musimy przerobić razem, ale z tym, żeby to środkowe leżało na wierzchu. Jak ja to robię? Przenoszę te dwa pierwsze oczka, wsuwając prawy drut pod przednie ścianki tych oczek, popatrzcie, przenoszę z lewego na prawy drut. Ten prawy drut odwracam noskiem znowu do lewego. I to trzecie oczko przerabiam na prawo. Następnie lewym drutem podbieram te dwa pierwsze oczka, które przeniosłam i przeciągam je nad tym jednym przerobionym. I teraz mam to środkowe oczko na wierzchu. Robimy jeden narzut i powtarzamy drugi raport. Trzy oczka prawe, Narzut i znowu 3 oczka razem ze środkowym na wierzchu. I to przeciągamy te dwa przez to jedno przerobione. Jeden narzut i powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim waszym raporcie robicie dla symetrii 3 oczka prawe i jedno oczko brzegowe, które przerabiamy na lewo. Jesteśmy teraz w czwartym rzędzie i tutaj mamy brzegowe i wszystkie oczka przerabiamy na prawo. Również narzuty, popatrzcie, przerabiamy wsuwając prawy drut pod przednią ściankę. Robiąc w okrążeniach, przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Tu muszą Wam wyjść lewe oczka. A więc w rzędach na prawo wszystkie oczka teraz. Narzuty na prawo. I ostatnie oczko jest oczkiem brzegowym i to przerabiam na lewo. Odwracacie waszą robótkę i jesteście znowu w pierwszym rzędzie. I rozpoczynacie od pierwszego rzędu. Wszystkie oczka prawe, następnie wszystkie lewe. Jeżeli robicie w okrążeniach, to te drugie okrążenie są wszystkie oczka prawe i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, moi drodzy, jak widzicie, bardzo mały, bardzo ładny wzór. Mam nadzieję, że będziecie mogły wykorzystać go na wasze projekty. Będę się bardzo cieszyła. Życzę Wam miłego dnia i zostańcie zdrowi. Do usłyszenia. Cześć.